Od wieków istnieje przekonanie, że pies liże rany, ponieważ ma to działanie przeciwbakteryjne. W lecznicze właściwości psiej śliny wierzono w starożytnym Egipcie, gdzie zachęcano psy do wylizywania otwartych ran w celu przyspieszenia procesu gojenia. Natomiast w starożytnej Grecji w świątyni Eskulapa psy były szkolone do lizania pacjentów. We współczesnej medycynie ten sposób opatrywania otarć nie jest już stosowany. Jednakże nasze psy wciąż z niego korzystają na własny użytek. Czy w związku z tym powinniśmy pozwalać im na wylizywanie ran? Zraniony pies od razu zabierze się do wylizywania swojej rany. Jest to instynktowna reakcja na doznany uraz. Podobnie ludzie tuż po uderzeniu pocierają dane miejsce w celu złagodzenia bólu. Poza tym psia ślina jest jedynym dostępnym dla czworonoga środkiem do oczyszczenia rany. Faktem jest, że zawiera ona kilka leczniczych substancji. W skład psiej śliny wchodzą między innymi lizozym i enzymy peroksydazy, które mają właściwości bakteriobójcze. Laktoferyna, defensyny i nystatyny mają działanie antybakteryjne. Z kolei opiorfina działa przeciwbólowo, a tromboplastyna tkankowa odpowiedzialna jest za krzepnięcie krwi. Ponadto psia ślina działa bakteriobójczo przeciwko pałeczce okrężnicy i paciorkowcowi. Dodatkowo język psa mechanicznie czyści ranę, dzięki czemu usuwa drobne zanieczyszczenia. Zatem ślina psa naprawdę ma pewne właściwości lecznicze, które pomagają zwierzęciu w gojeniu niewielkich ran. Eksperci są jednak zgodni co do tego, że nie powinieneś pozwalać psu wylizywać większych czy mniejszych ran, a nawet niewielkich otarć. Podczas gdy ślina ma pewne właściwości lecznicze, to jednak istnieje ryzyko wystąpienia powikłań podczas gojenia wylizywanej rany. Dzieje się tak, gdyż tarcie językiem może mieć ogromny wpływ na sam proces leczenia. Nadmierne wylizywanie nie tylko podrażnia ranę, ale nierzadko prowadzi też do powstania infekcji. Współczesna medycyna weterynaryjna znacznie przewyższyła psią ślinę pod względem skuteczności gojenia się ran, a produkty antyseptyczne dostępne w psiej lecznicy stanowią lepszą alternatywę. Ponadto pies, który liże ranę po zabiegu chirurgicznym, może nie tylko spowolnić proces jej gojenia, ale także zerwać szwy, co wiąże się z koniecznością ponownej wizyty w klinice weterynaryjnej. Dlatego lekarze weterynarii zalecają, aby czworonogi po operacjach miały założone kołnierze lub specjalne kubraczki, które uniemożliwiają zwierzęciu dostanie się pyskiem do rany pooperacyjnej.